Witam. Tym razem przedstawię krótki samouczek, jak tworzyć w zasadzie konto Gmail w Google czy w Google, a także jak tworzyć sobie na komputerze wirtualny napęd z tegoż konta. Więc wejdźmy sobie na Gmail. Jesteśmy w wyszukiwarce Google, wpiszemy Gmail. Oczywiście wchodzimy na pierwszy link i mamy ofertę konta pocztowego w Google. Zarejestruj się, aby wykorzystać z usługi Gmail. Klikamy. O, można wybrać język, domyślnie jest wybrany polski, więc zarejestrujemy się. Imię Paweł, nazwisko niech będzie Krzywy, pożądany login, powiedzmy moja próba teraz. Taką dużą nazwę dałem, żeby było pewne, że będzie dostępne. Sprawdźmy. Moja próba teraz jest dostępna. Dajmy hasło. Ponownie. Wybieramy pytanie. O, na przykład nazwisko pierwszego nauczyciela. Odpowiedź. Nie pamiętam. <laughs> Drugi adres mail. Mogę podać swój mail. Przepisujemy kod z obrazka i akceptujemy. W tej chwili miejmy nadzieję, że udało nam się utworzyć nowe konto. Zaraz zobaczymy. Tak. Utworzyliśmy konto. Wiem już wszystko, pokaż mi moje konto. Wejdźmy do naszego konta. Czyli moja próba teraz, gmail kropka com, taki jest nasz adres. Widzimy, że się zalogowaliśmy, wszystko działa z pocztą. Teraz należy ściągnąć sobie na komputer program o nazwie <clears throat> Gmail Drive. Ja już taki program ściągnąłem na dysk, zainstalowałem. Nie będę go w tej chwili instalował. Instalacja jest niezwykle prosta. Po prostu uruchamiamy plik setup kropka exe, wykonujemy kilka prostych kroków instalacji, program jest zainstalowany. Po zainstalowaniu w Explorerze Windowsowym pojawia nam się dodatkowy dysk o nazwie Gmail Drive. Klikamy go I musimy podać nazwę użytkownika i hasło. Nasza nazwa użytkownika jest tutaj. Może to sobie od razu skopiujmy i wkleimy tutaj. Wpisujemy hasło i próbujemy się zalogować. Czasami występują błędy, no właśnie, tak jak teraz, więc próbujemy jeszcze raz. Trzeba po prostu cierpliwie czekać, aż nam się uda zalogować. O, zalogowaliśmy się, nie ma żadnych błędów. Żeby zobaczyć, czy wszystko gra, skopiujmy jakiś przykładowy plik. O, na przykład plik właśnie z tym programem Gmail Drive. Zresztą instalkę tego programu możecie zobaczyć, możecie ściągnąć ze strony e biznesy kropka p l. Więc spróbujmy sobie skopiować metodą pociągnij i upuść. No jak widzimy, nam się kopiuje. Sprawdźmy, czy się skopiowało. Jest plik na naszym wirtualnym napędzie. I wejdźmy jeszcze do naszej poczty. Proszę zwrócić uwagę, ściągnął nam się na pocztę ten plik. Wysłany jako ja i nazwa pliku. Widać, że jest załącznik. I tyle. W taki sposób można używać tego konta. Oczywiście jeszcze raz może wejdźmy tutaj. Jak chcemy wykasować jakiś plik, to po prostu klikamy na niego i go usuwamy. Proste, prawda? A bardzo wygodne, bo kilka gigabajtów danych mamy w zasadzie na serwerze. Możemy tu zgrywać jakieś pliki rozrywkowe, ale także jakieś ważne kopie zapasowe.